Cześć! Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojego vloga i domyślam się, że pierwszą rzeczą, na jaką zwróciłaś dzisiaj uwagę, jest to, co jest za mną. Przyznam Ci się, że od samego początku, od kiedy zaczęłam nakręcać swoje filmy, marzyłam, żeby mieć takie miejsce z biurkiem przy ścianie, yy, gdzie będę mogła wtedy przed sobą yy, zamieszczać różne ważne dla mnie rzeczy, yy, sentencje, zdjęcia, pamiątki. Więc to się już dzieje i mam nadzieję, że też będziesz obserwować, jak ta ściana za mną będzie się zmieniała. A dzisiaj chciałabym Ci opowiedzieć kilka słów o procesie doceniania siebie i tego, czego się w życiu nauczyłam, przez co przeszłam, co przeżyłam, bo jest to jeden z etapów budowania własnej ważności, czy jej odbudowywania, więc niemalże z każdą klientką ten temat właśnie omawiamy. Ja nazywam się Irmina Masiuda, jestem coachem kobiet odważnych, a nawet ostatnio wpadłam na takie określenie coaczyca, które bardzo mi się podoba, więc dzisiaj przedstawię się jako coaczyca kobiet odważnych, kobieta od ważności. Tak jak mówiłam na samym początku, ten proces doceniania siebie, tego, przez co się przeszło, czego się w życiu nauczyło, jest bardzo istotny, żeby określić, gdzie ja dzisiaj w moim życiu jestem, gdzie te wszystkie doświadczenia mnie zaprowadziły. I opowiem Ci o takich trzech jakby sytuacjach. Nie chcę powiedzieć, że to są schematy, ale bardzo często obserwuję to u moich klientek, trzy takie podejścia do tego właśnie tematu. Pierwszy jest taki, pierwsze podejście jest takie, że klientka mówi, co tu wymieniać w ogóle, na czym tu się skupiać, życie jak życie, mam to samo co inni, nic tutaj nie ma wyjątkowego, wszystko to samo, nie ma o czym gadać, w ogóle nie ma na czym się pochylać. I kiedy zaczynamy rozmawiać właśnie o tych doświadczeniach, o tym, co się wydarzyło, czy to z perspektywy życia prywatnego, czy zawodowego, no to okazuje się, że jednak jest o czym rozmawiać, że jest sporo tych punktów, że na tej podstawie bardzo łatwo można powiedzieć, okej, to jest dobre w moim życiu, to jest fajne, tego chcę więcej, a tego niekoniecznie. To gdzieś chcę usunąć, zminimalizować, yy, zrobić tak, żeby gdzieś mi to, to właśnie w życiu nie, nie przeszkadzało, nie zawadzało. Więc jest to yy, ważny etap, ale na początku jest taka trochę takie deprecjonowanie tego, co ja w życiu zrobiłam i często słyszę, a tak udało mi się, a tak mi wyszło, ale w sumie to nie ma tam nic takiego ekstra. A dla danej kobiety to jest ekstra, bo to właśnie ona przez to przeszła, ona tego doświadczyła i to ją zbudowało. I to jest podstawa do tego, by iść dalej, może dokonywać dalszych zmian, a może po prostu dać sobie czas i uwagę na właśnie docenienie tego, bo to nie przyszło samo, bo to przyszło z jakiegoś powodu właśnie do niej.
Drugie podejście jest takie, że podsumowujemy, wypisujemy różne aspekty, różne, różne wydarzenia, różne rzeczy, różne sprawy i widzę, że klientka robi krok w tył. Widzi, że dużo dobrego się zadziało, ale jakby nie daje sobie takiego pozwolenia, żeby uwierzyć, że to wszystko się zadziało, że to było dobre, że, że tyle tego dobrego jest w jej życiu. Gdzieś porusza to taką strunę gdzieś w sercu, yy, która każe jej coś z tym robić, yy, być może do czegoś się teraz zmuszać, bo jest tak, a nie inaczej. Gdzieś jest opór przed jakimś działaniem, którego nikt de facto nie oczekuje, ale ona myśli, że to wszystko, to podsumowanie, które ona widzi, coś porusza w niej takiego, że gdzieś każe, jakby popycha ją trochę ku zmianie, ona nie jest na to gotowa. A trzeci, trzeci aspekt, trzecie podejście jest takie, że mm, wypisujemy i ona patrzy na to i mówi, no tak, jestem super, ale co z tego? Co z tego, że jestem super? Hmm. Oczywiście z tym, że jest się super, yy, ona decyduje, co dalej zrobić, ale bardzo często też moja praca polega na tym, żeby uświadomić yy, klientce, jesteś super, okej, przyjmij to, yy, uciesz się tym, doceń to, żeby dawało ci to siłę, nie tylko to, że jestem super i w sumie to nie wiem, co z tym dalej zrobić, ale pracujemy nad tym, żeby właśnie to, że miała taką odwagę, żeby powiedzieć jestem super, ale żeby jednocześnie nie skreślać tego wszystkiego i nie mówić co z tego, co mam dalej z tym zrobić. W sumie tak jakbym tego do końca nie potrzebowała, nie potrzebowała, a wręcz przeciwnie, że byłoby to dla mnie jakimś ciężarem. Więc jak widzisz, z jednej strony może się wydawać bardzo proste wypisanie wszystkich rzeczy, tego, co się udało osiągnąć, co, co się przeżyło, a z drugiej strony pojawiają się bardzo, bardzo różne odczucia i nad nimi też pracujemy. Bardzo jestem ciekawa, jak jest u Ciebie, czy z łatwością przychodzi Ci wypisanie swoich osiągnięć, pochylenie się nad tym, co się do teraz w Twoim życiu wydarzyło. I bardzo ciekawa jestem, jaka jest Twoja pierwsza reakcja. Zachęcam Cię bardzo, bardzo serdecznie do takiego ćwiczenia. Zobacz, co u Ciebie, doceń. Niech to będzie podstawa, wzmocnienie do dalszych działań, do dalszych przemyśleń, do pójścia tam, gdzie masz ochotę wielką w swoim życiu pójść. Bardzo Ci dziękuję za dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia za tydzień. Cześć.